Bo gadają o pierdołach.
Dzień dobry. Otwieram sześćdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Witam Państwa radnych, witam Pana Burmistrza. Przechodzimy do punktu kolejnego obrad, jakim jest stwierdzenie obecności i stwierdzenie prawomocności obrad. W tym celu proszę obecnych radnych o wciśnięcie na terminalu niebieskiego przycisku.
Okej.
Trzynaście. Pan Tadeusz, pan Tadeusz jeszcze.
Panie Tadeuszu jeszcze.
Jeszcze? On coś nawala.
Za wcześnie pan zaczął.
Jest, zalogowany.
A więc mamy trzynastu radnych na skład piętnastu. Stwierdzam, że Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. W punkcie trzecim mamy, proszę Państwa, yy, zatwierdzenie porządku obrad, yy, który otrzymaliście Państwo wraz z projektami uchwał. Czy są jakieś uwagi co do porządku obrad? Jeżeli nie ma, zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw czerwony, kto się wstrzymał żółty.
Pan Jacek.
Tak? Proszę. Stwierdzam, że porządek sesji został przyjęty. Proszę Państwa, przechodzimy teraz do punktu czwartego, ale przed punktem czwartym pan burmistrz może kilka zdań.
Tak, oczywiście. Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, no, dzisiejsza sesja nadzwyczajna podyktowana jest koniecznością podjęcia uchwały w sprawie podatku rolnego. Tak jak Państwo pamiętacie, kilka dni temu na poprzedniej sesji ustaliliśmy, że do właśnie uchwały potrzebna jest niezbędna opinia Izby Rolnej. W związku z tym też ona dotarła i niezwłocznie chcemy to po prostu tak, żeby mogła się uprawomocnić i wejść w życie przed końcem roku. Szanowni Państwo, przypomnę tylko jeszcze raz, że z uwagi na to, że sytuacja w rolnictwie nie jest łatwa, mówiliśmy o tym, dyskutowaliśmy, postanowiliśmy utrzymać podatek rolny na ubiegłorocznym poziomie, nie podnosząc go i chociaż w ten sposób ulżyć no, naszym mieszkańcom, naszym rolnikom. To tyle, dziękuję bardzo.
Minister kiełbasy może. Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy więc do punktu czwartego obrad. Proszę Pana Przewodniczącego Zdzisława Kasprzyka o odczytanie projektu uchwały w sprawie obniżenia średniego, średniej ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawa do obliczenia podatku rolnego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Projekt uchwały nr sześćdziesiąt dwa łamane przez trzysta sześćdziesiąt przez dwa tysiące dwudziesty drugi Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawa do obliczania podatku rolnego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt osiem, artykułu czterdzieści ustęp jeden i artykułu czterdzieści jeden ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Urzędowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć, pozycja tysiąc pięć, pozycja tysiąc siedemdziesiąt dziewięć i pozycja tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden oraz artykuł sześć ustęp trzy ustawy z dnia piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku o podatku rolnym, tekst jednolity, Dziennik Urzędowy dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja trzysta trzydzieści trzy, Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf jeden. Obniża się średnią cenę skupu żyta wynikającą z komunikatu prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie średniej ceny skupu żyta za okres jedenastu kwartałów, będącej podstawą do ustalenia podsta-, podatku rolnego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci M P dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, z kwoty siedemdziesiąt cztery złote zero pięć groszy za jedną decytonę do kwoty sześćdziesiąt złotych za jedną decytonę. Paragraf dwa. Wykonanie się, y, wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf trzy. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego i wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało trzynastu radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy, proszę Państwa, do punktu piątego. Zapytania i wolne wnioski w sprawach gminy. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos?
Ja bym się zapytał.
Bardzo proszę, Panie Tadeuszu.
Ja chciałem zapytać, y, z tych pieniędzy po P G R-owskich coś mówili o komputerach miały być. Coś wiadomo w tej sprawie, panie burmistrzu, czy nie? Bo się ludzie pytają się, czy coś wiadomo w tej sprawie.
Tak, tak, wiadomo.
Dziękuję.
Jeżeli Państwo pozwolicie, na siedząco już na roboczo. Tak, dzisiaj, dokładnie dzisiaj będzie ogłoszony przetarg na pozyskanie właśnie tych komputerów, zresztą nie tylko tych, ale innych sprzętu elektronicznego też i wyposażenia dla D P S-u. W związku z tym, no, Myślę, że y, przetarg zostanie rozstrzygnięty prawdopodobnie w ciągu najbliższych dwóch tygodni, a po rozstrzygnięciu będziemy no, prowadzić dystrybucję tych przyznanych wcześniej y, komputerów. Także bardzo sprawnie to raczej pójdzie.
Proszę bardzo.
Jeszcze panie burmistrzu, spotkałem się z takimi pytaniami.
Jest szansa, że do końca roku. Proszę bardzo.
Są dwie rodziny w domu, dom dosyć duży jest, no i też żyją oddzielnie, ale niestety mają jedno źródło y, ogrzewania. I co w takim przypadku po prostu? No niestety te rodziny ponoszą te większe koszty, bo ten piec jednak zużywa, jak są dwie kondygnacje, czasem więcej, no nie? I, i jak w takim przypadku, co, jak to, jakie są rozstrzygnięcia, czy coś?
Tak, no oczywiście, że już odpowiadam. Jeżeli chodzi o takie sytuacje, bo takich przypadków rzeczywiście jest sporo, to te osoby zamieszkujące pod jednym numerem domu, a no będące jednak no, odrębną rodziną, miały czas do trzydziestego listopada, zgodnie z ustawą, która też nowelizowana była, zdaje się, cztery razy, to z ostatnią nowelą, do trzydziestego listopada rozpocząć proces roz, nadania, nadania innego numeru lokalu, tak? Czyli załóżmy, nie wiem, o jakim przypadku tutaj pan przewodniczący mówi, ale powiedzmy, że jeżeli to była Wiślica pięć, no to, no to miała być to Wiślica pięć łamane przez jeden.
No akurat schody to są.
My na poziomie gminy e, e, nadajemy numery budynkom, natomiast jeżeli chodzi o lokale, e, robi to starostwo i tam właśnie też...
Tak, ale źródło ciepła, znaczy po prostu ten piec nadal pozostaje jeden.
E, tak. Tak, zgadza się. Mogło tak być, ale w sytuacji, kiedy
I to
Jeden wniosek, jeden piec.
byłoby to pięć łamane przez jeden, pięć łamane przez dwa i to jedno źródło opalało, lub pięć A i pięć B, i to jedno źródło opalało po prostu
Tak było.
dwie, dwa różne numery.
Dwie rodziny.
dwa, dwa różne.
Tak już minął, tak?
Tak, tak, ten czas minął.
Się pytaj.
No, oni powinni się sami po prostu
Nie ma piec.
No tak to działa, że, to, że, że te przepisy, tak
zaangażować i...
Osobne wejście też tak było, nie?
jak mówię, były, były po prostu procedowane i bardzo szybkie i krótkie terminy były przez ustawodawcę wyznaczane.
Ja też. No
W związku z tym no, nie mamy jakby na to wpływu.
Ale na chałupie niech będzie kurwa mać jedno
Więc
Znaczy to może...
nazwisko, ale będzie numer
Aha, no tak.
ja tylko, proszę Państwa, chciałbym Państwu powiedzieć, jeżeli pozwolicie, i też naszym mieszkańcom, że to, te pieniądze tak naprawdę przecież nie są gminy i nam naprawdę my na tym nic nie oszczędzamy, nie przyznając komuś y, takich pieniędzy.
dziesięć przez jeden, albo A, albo B.
Więc stoimy na stanowisku, żeby dawać te pieniądze, ale pod warunkiem, że, że każdy wnioskodawca musi spełnić po prostu warunki. W innej sytuacji będziemy również rozliczani z tego wydatkowania tych pieniędzy, które w przypadku złego skierowania tych środków będą do zwrotu. No słuchajcie, nikt nam nie odda później tych pieniędzy, więc tutaj nie ma, po prostu musi być ta dyscyplina i przepisy.
Ale jeszcze wrócę do tego tematu.
Tak.
Ten okres do trzydziestego listopada to był na ten rok tej refundacji. Ale droga nie jest zamknięta, ponieważ ten podział można zrobić i w przyszłości to zadziała.
Trudno mi powiedzieć, dlatego że nie ma jasnego stanowiska w tej sprawie.
Znaczy, ale lepiej zrobić ten numer nadania, żeby mieć...
Znaczy, no tak, jeżeli taka sytuacja jest, to może oczywiście się powtórzyć ta sytuacja z Nowym Rokiem. I, e, przy czym e, trzeba też zauważyć, że jeżeli chodzi o nadanie numeru lokalu, to jest tam konieczna e, jakaś ekspertyza, no oczywiście musi tam być odrębna łazienka i takie rzeczy.
No nasze przepisy są nieprzewidywalne.
Także, także, także no, trzeba spełnić pewne kryteria i też jakieś tam ponieść koszty.
Wszystko jest, wszystko jest. To są...
Nie wiem jakie, powiem uczciwie, bo to nie na poziomie gminy jest realizowane. Drodzy Państwo, jeżeli pozwolicie, jak jestem przy głosie, jeszcze dwa słowa komentarza na temat węgla. Chcę poinformować Państwa, że ten węgiel już dotarł wczoraj, pierwsza partia, pięćdziesiąt ton węgla orzecha, jak chodzi o, o, o tę granulację i też mamy przyznane groszek, ten asortyment. Ten z kolei został przyznany w nadmiernej ilości nam i też tam, tam P G G nas zachęca, żeby też dystrybuować. Nie chcemy tego robić na siłę, no ale też są takie komentarze, że lepiej go nic, nic, właśnie lepiej, bo też się dobrze pali, niż, niż właśnie nie mieć, nie mieć nic i czekać się i tak dalej.
Mieć jak nie mieć.
Więc zobaczymy. Na razie e, przyjmujemy to, o co nie ma żadnej różnicy cenowej.
A groszek cenowo jak jest?
tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych jest trzynaście tona węgla i pięćdziesiąt złotych, tak jak mówiliśmy, transport po terenie naszej gminy.
Aha, to jest na plus.
W związku z tym jest to łącznie tysiąc dziewięćset złotych. Myślę, że jest to cena taka wypośrodkowana. Niektóre gminy mają dwa tysiące, niektóre mają tysiąc dziewięćset i transport, czasami ten transport w innych gminach, bo nie wszystkie mają skład na swoim terenie, to, to też jest odpowiednio sto czy dwieście złotych. No ale generalnie myślę, że, że jest to cena mniej, niższa niż, niż dopuszczalna, czyli z transportem tysiąc dziewięćset złotych. Mamy już wpłaty tam do tej pory, sądzę, że z dwudziestu pierwszych odbiorców. No i dzisiaj, dzisiaj nasi, nasi po prostu pracownicy gospodarki komunalnej ruszają do tych osób dowieść po prostu po te półtorej tony. Jeżeli ktoś nie złożył wniosku na ten rok, a kwalifikuje się, takie jest przynajmniej stanowisko P G G i, i na nim opieram tutaj swoje twierdzenie, to może to zrobić w nowym roku, czyli trzy tony wnioskować z nowym roku. No ale tak jak mówię, to jest takie stanowisko Polskiej Grupy Górniczej na tą chwilę.
Na tą chwilę.
Także no, będzie to sukcesywnie rozprowadzane. Zasada jest taka, że kolejność wniosków decyduje o tym, kto dostanie ten węgiel wcześniej lub później. I proszę Państwa, prosimy o cierpliwość, bo nasi pracownicy kontaktują się telefonicznie Na wskazany numer telefonu, które Państwo, nasi mieszkańcy właśnie wnioskowali i, i zaznaczali ten numer. I dopiero po takim kontakcie telefonicznym należy, należy przybyć i wpłacić w banku po prostu przelew na, na po prostu zamawiany węgiel i asortyment. W gminie również będzie można po tym fakcie odebrać fakturę V A T i z tą fakturą już też poprzez telefoniczny kontakt dalszy już z naszymi pracownikami odebrać. Każdy z, każdy z odbiorców ma możliwość przed załadowaniem dotrzeć sobie na plac, obejrzeć materiał i no zresztą taki mamy, jaki nam przekazują. Wygląda przynajmniej ta partia bardzo ciekawie i bardzo korzystnie, a natomiast no nie wiem, jak się pali, bo nikt tego nie próbował. W każdym razie też chcę poinformować Państwa, że opał tam składowany jest również przykryty plandekami, żeby też nie było po prostu no, jakiegoś domniemania, że po jakimś kilku dniach deszczy będzie cięższy lub lżejszy i tak dalej. Jest przykrywany. No i też nie ukrywam, że będziemy niezwłocznie tam poprawiać monitoring, tak żeby bezpiecznie po prostu sobie mógł leżeć w okresie nocy szczególnie. Dziękuję bardzo.
Ktoś z Państwa jeszcze? <clears throat> Jeżeli nie ma więcej zapytań, zamykam sześćdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu za udział w Radzie.